Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj literka E w alfabecie przestrzeni wolności. Emocje i energia. Przestrzeń wolności jest to osiemnastotygodniowy program, w którym transformujemy swoje ciało fizyczne, duchowość oraz świadomość, jeżeli się do tego dobrze przyłożymy. To jest naprawdę, program ma naprawdę, naprawdę duży potencjał, więc zachęcam Cię do sprawdzenia go na mojej stronie. A dzisiaj, tak jak mówiłam, emocja i energia. EMOCJE są energią. EMOCJE mają swoją określoną częstotliwość. Znam, znam niektóre osoby, które nie lubią w ogóle słowa energia. Nawet niektóre osoby twierdzą, że nie mają emocji. <laughs> Są po prostu w pewnym sensie odcięte od, od siebie, od swojego ciała, od czucia. I to może niestety prowadzić do dużego spustoszenia w życiu i prywatnym, i w zdrowiu, ale chciałabym się skupić na tym, że wszystko jest energią, wszystko ma określoną częstotliwość, nawet jeżeli nie lubimy tego słowa energia, bo nam się to jakoś tanio kojarzy, czy z jakimś voodoo, czy z czymkolwiek, to no z, z nauki tak wiemy, że, że wszystko jest zbudowane z atomów, z cząsteczek, że, że, że na przykład światło ma jakąś określoną prędkość, że rzeczy mają częstotliwość, że jest grawitacja, że na przykład oddychamy powietrzem, tlenem, mimo że go nie widzimy. I tak samo po prostu w mojej perspektywie jest z emocjami. Nie widzimy ich, ale je czujemy i wiemy, że one są tak naprawdę. I bardzo dziwne, że potrafimy nazwać emocje, na przykład jestem, jest, odczuwam złość, odczuwam lęk, odczuwam radość i nie zastanawiamy się, dlaczego potrafimy to w ogóle nazwać, skoro tego nie widzimy, tylko to czujemy, to gdzieś tam jest w nas.
Ja uważam, że Bóg dał nam po prostu taką mądrość. Mamy tą mądrość w ciele, mamy tą mądrość w sobie i e, odczytujemy częstotliwość, dlatego że my jesteśmy energią i wibrujemy na jakiejś konkretnej częstotliwości. Odczytuje nasze ciało częstotliwość, w której się znajdujemy, czy w której znajduje się na przykład druga osoba. Jeżeli pozwolimy sobie zwolnić i e, przeczytać właśnie troszeczkę swoje ciało. W programie Przestrzeń Wolności zdecydowanie zajmujemy się tym, e, chociaż mam jeszcze inny program, który właśnie zajmuje się typowo emocjami. E, tam poruszamy osiem podstawowych emocji i zachęcam Cię, jeżeli, jeżeli bardzo interesują Cię emocje, czy chcesz się do nich zbliżyć, czy po prostu lubisz, lubisz się wgłębiać w przepuszczanie swoich emocji, a jeszcze nie do końca, nie do końca płynnie Ci to przychodzi samemu, to zapraszam Cię do tego programu. To też jest, to też są sesje indywidualne. Tam na stronie jest to Emotional Wellbeing, także można sobie tam to sprawdzić. I teraz, dlaczego generalnie mamy problem z emocjami? Dlaczego w ogóle o tym mówię, jeżeli to, jeżeli to powinno być takie, takie naturalne i mamy tą mądrość i odczytuje nasze ciało te, te emocje i te wibracje. Kiedy byliśmy mali, to niestety w naszych rodzinach nie było tyle świadomości, nie było tyle edukacji i nie było tyle połączenia z, ze sobą i ze swoimi emocjami. I po prostu nasi rodzice tak jakby oddali nam to również, że nie wszystkie emocje są fajne, nie wszystkie emocje powinno się mieć, o nie wszystkich emocjach powinno się mówić, czy je pokazywać. I tego się po prostu nauczyliśmy, że, że niektóre emocje są B, niektóre są ok, i odłączyliśmy się, większość z nas odłączyła się totalnie od takich trudnych emocji, jak na przykład wstyd, czy złość, czy żal. I gdzieś tam w dorosłym życiu idziemy sobie po świecie I nawet czasami nie wiemy, co czujemy. Ktoś nam zrobi jakąś krzywdę, ktoś nam coś wy, po prostu, nie wiem, powie niefajnego, odczuwamy jakiś dyskomfort, nie wiemy nawet, jak mamy się do tego odnieść. Czasami po prostu mówimy, okej, dobra, ktoś mi coś tam powiedział, ale ja na przykład wolę, wolę nic nie mówić, wolę to olać, będzie, będzie, jutro będzie lepiej. I teraz taka osoba na przykład może nie mieć kontaktu ze swoją złością. Może myśleć na przykład, że złość jest zła <laughs> i że lepiej łagodnie do czegoś podejść, w ogóle tak jakby yy, niby nie zwracać uwagi, ale jeżeli w Twoim ciele coś się dzieje, kiedy ktoś coś do Ciebie mówi, czy kiedy ktoś od Ciebie czegoś wymaga, no to to jest jakiś sygnał. To jest jakiś sygnał. Jeżeli w Twoim ciele jest jakiś dyskomfort, to jest dla Ciebie sygnał, aby przystanąć i się zastanowić. I teraz tu jest też kwestia granic, o których będę mówiła już niedługo. W momencie, kiedy ktoś na przykład chce pożyczyć od Ciebie pieniądze, zdrowa osoba, jeżeli, jeżeli jestem zdrowa, jeżeli mam pieniądze, jeżeli mam na to ochotę w, ta, w tym momencie, to powiem: ok, dobra, pożyczę Ci. Jeżeli nie mam pieniędzy, czy nie mam akurat, nie wiem, nie czuję, że, że, że mam ochotę pożyczać, bo, bo wiem, że będę miała za chwilę jakiś wydatek, no to mówię: przepraszam Ciebie, w tym momencie nie mam, przykro mi, ale mam nadzieję, że mogę Ci jakoś inaczej pomóc. A teraz osoba, która już ma jakąś traumę na tym punkcie, czy ma jakiś, jakąś ranę na punkcie na przykład pieniędzy, albo takich relacji, że ktoś coś od niej kiedyś pożyczył i na przykład nie oddał, to taka osoba może poczuć dyskomfort w ciele, jak już się, jak już się ktoś Ciebie pyta, czy pożyczysz mi pieniądze, to Ty możesz odczuć dyskomfort w ciele, bo myślisz, że ta osoba, nie wiem, nie odda Ci, albo jak jej powiesz nie, to się obrazi, i tak dalej, i tak dalej. I teraz może przez Ciebie przechodzić bardzo wiele różnych emocji, różnych odczuć i Ty nawet możesz totalnie nie wiedzieć, o co chodzi w Twoim ciele, bo jest tego tak dużo. I to po prostu oznacza, że masz ranę na punkcie tej sytuacji, że ktoś, że coś gdzieś wcześniej się wydarzyło, co Cię zraniło i teraz każda podobna sytuacja może odczytywać się w Twoim ciele jako zagrożenie. Dlatego jeżeli ktoś przychodzi do mnie i mówi, że jakaś sytuacja spowodowała, że czuł opór i wtedy tego nie zrobił, bo twierdzi, że no skoro czuję opór, to znaczy, że nie powinienem tego robić. No nie zawsze.
Jeżeli jesteśmy super zdrowi, w idealnym stanie, no to tak, to nasze ciało nam zasygnalizuje opór, że nie, nie chcę tego robić. Ale jeżeli mamy traumy, jeżeli jesteśmy poranieni, to naprawdę nasze ciało będzie się opierało wręcz wszystkiemu, albo w drugą stronę będzie gnało wręcz do wszystkiego. Także mm, musimy sobie poukładać najpierw te, te zranienia, poprzepuszczać nasze emocje, które są poblokowane. I teraz ja na przykład uważam, że, że, że emocja to jest taka, na przykład emocja złości to jest taka bomba energetyczna, w takim sensie, że kiedy ktoś przekracza twoje granice, a ty mu nic o tym nie mówisz i on to robi, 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 robi. W końcu ty wybuchasz. W końcu wybuchasz. I ten wybuch, no to jest wybuch bomby, twojej bomby złości, która się kumulowała, ponieważ był tam również może strach przed odrzuceniem, ale te emocje, które czujesz, jeżeli nie przepuszczasz ich prawidłowo, to one się kumulują w tobie. I one tworzą blokady w przepływie twoich płynów, twojej krwi, twojej wody. A bardzo ważne jest, abyśmy mieli te płyny dla naszego takiego, dla naszej równowagi. Bardzo ważne jest, żeby te płyny miały przestrzeń, żeby nasze organy miały przestrzeń, żeby tlen, który do nas dochodzi, żeby miał przestrzeń się poruszać. Jeżeli mamy takie bomby energetyczne powciskane, tu żal, tu złość, tu coś tam, to po prostu nasz organizm przestaje funkcjonować optymalnie i z tego tworzą się choroby. I teraz nie każdy uwierzy, że swoją chorobę możesz e, uleczyć, czy na przykład złagodzić właśnie przepuszczeniem pewnych emocji, pewnych, y, pewnych y, negatywnych zdarzeń z przeszłości. Uleczyć, ukoić, wybaczyć. Ja nie muszę w to wierzyć, bo ja to wiem po prostu, że tak jest. Ale myślę, że ludzie to muszą po prostu za siebie, tak jakby w swoim życiu to przeżyć, żeby to, żeby, żeby to wiedzieć. I jeżeli jesteś taką osobą, którą do tego ciągnie, która czuje, że to jest możliwe, że naprawdę mm, chcesz z tym pracować, to zapraszam Cię do programu Emotional Wellbeing, gdzie skupiamy się tylko na emocjach, osiem tygodni pracy jeden na jeden, a w przestrzeni wolności osiemnaście tygodni jest również praca z emocjami, przepuszczanie emocji, ale jest też dużo więcej tam się dzieje, to jest bardziej złożony program. Zachęcam Cię do sprawdzenia i do zobaczenia w następnym odcinku.